W dzisiejszym odcinku z Jetpunka rozwiążemy sobie quizy użytkownika RantyKox, czyli montażysty przyszłych odcinków z OneBlocka. Quizów nie ma jakoś sporo, ale ma kilka ciekawych. Zacznijmy od najpopularniejszego, czyli krzyżówka o Polsce. Dobra. Sąsiad Polski od wschodu, jego stolicą jest Mińsk, czyli Białoruś. Miasto, w którym znajduje się słynna kopalnia soli, wpisana na listę UNESCO. Wieliczka. Miasto, gdzie Kazimierz III Wielki wybudował Uniwersytet Jagielloński, no to Kraków. Miasto, które ma tablice rejestracyjne zaczynające się od EL lub ED. Łódź. Tablica rejestracyjna Bytomia, SY. Dalej. Rzeka, która przepływa przez m.in. Sandomierz czy Płock. Wisła? Okej. Miejscowość znana z pierników i wybitnego polskiego astronoma. Toruń. Stolica województwa znana z Krajowego Festiwalu Polskiej Piosenki. Opole. Miejscowość, w której w 1946 roku miał miejsce pogrom Żydów. Nie wiem. Pogrom Żydów. Hasło to będzie, wydaje mi się, że Białystok. Ale tutaj to Kielce? Kielce. No dobra. 10 na 10. Przejdźmy do kolejnego quizu. I tutaj Francja. Widzę Kostarykę, Holandię, Anglię, Polskę, Indonezję i Monako. Czyżby flaga Islandii też się tutaj działa? No i to chyba dobrze. Przejdźmy do następnego quizu. Królowie Polski po emotkach. Okej. Tutaj wydaje mi się, że Kazimierz Odnowiciel. A. Kazimierz Wielki? Dobra. Król Polska. Pierwszy król. Mieszko? Nie. Bo to Chrobry był pierwszym królem. Polska Litwa, no to Jagiełło. A.
Tutaj Węgry, Polska, kobieta, czyli Jadwiga, a tutaj jej ojciec, czyli Ludwik. Jest znowu jakiś Węgier, ale nie wiem. Tutaj umarł Bułgarii Warneńczyk. Władysław III Warneńczyk. Tutaj nie wiem, co to może być. Jakiś Waza. Zygmunt Waza. Okej. Na pomarańczowo są księża, nie wiem jak powiedzieć, Mieszko może być. Poniatowski byłby gdzieś? O, Stanisław August Poniatowski. Sobieski? Nie mógłby być. Jest Jan III Sobieski. Coś silny. Ja nie znam polskich królów za bardzo i władców. Więc no zobaczę, jakie są odpowiedzi. Stefan Batory, o tak, on był Węgier. August II Mocny, Leszek Biały, Leszek Czarny i Bezprym. No, myślę, że mógłbym wiedzieć. Ale 10 na 15 to nie jest tak źle. Przejdźmy do następnego quizu. Kolejny quiz, czyli flagi znajdujące się na fladze Australii. Dobra, tu widzę Somalię, Kostaryka, Wielka Brytania, Anglia, Francja, Polska, Malta, Indonezja, Jugosławia, Monako, Holandia i Austria. Poszło dobrze. Więc nie jest źle. Wysokie. Moim zadaniem jest przypasować daną górę do danego regionu. Baranie Rogi. Tatry wysokie czy zachodnie? Baranie Rogi czy zachodnie? Wysokie. Lodowy szczyt, no to wysokie. To było zachodnie. Wysokie. Kasprowy Wierch to było za... Wysokie to były. Rakoń zachodnie. Zachodnie. Wielki Glon zachodnie. Wysokie. Zachodnie. Gerlach to wysokie. Tu zachodnie. Wysokie. To wysokie. Zachodnie. I zachodnie. 12 na 16, więc no. Kasprowy Wierch to były zachodnie jednak. I Kończysty Wierch też zachodnie. Kieżmarski szczyt wysokie. A tak, to tutaj jeszcze wysokie, więc powiem wam szczerze, że nie jest źle chyba. Patrząc na to, że nigdy nie byłem Zaklęcia i enchanty do zbroi w Minecraft. No myślę, że będzie to ciekawe. I to pewnie jest hełm. Ale dobra. Ochrona. Niezniszczalność. Nie? Respiracja, jakoś to było. Oddychanie pod wodą. Teraz tak, co można dać? Odporność na ochrona przed pociskami. Ochrona przed ogniem. Na buty. No to mroźny piechur i po Soul Sandzie piasek dusz. Czyli no, nie pamiętam, jak to było, bo jak się nazywa ten enchant. Nie pamiętam. Na spodnie to był Swift Sneak. Ale o, przemykanie. Czyli po angielsku też wchodzi. To czekaj, jakbym pisał respiration. Okej, dobra, na buty coś jeszcze. A, łagodny upadek na pewno. Ochrona przed wybuchami jeszcze chyba. Nie, to jest jako pociskami chyba, jak w takim razie. Na hełm coś jeszcze. Aqua Affinity. Wydajność pod wodą. Powinowactwo wodne, aha. Na całego seta, co mogłoby być? Naprawa? Bo ja zawsze daję ochrona i niezniszczalność. Jakby unbreaking. Czy to też zadziała? Nie no. To są takie, które tylko. No na Soul Sandzie bieganie. To wiem, że jest. Tylko nie wiem jak po polsku albo jak po angielsku. I jeszcze jakie enchanty mogłyby być? No Frostwalker jest wpisany chyba. No jest, spacer po lodzie. Łagodny upadek też. No nie wiem, chcę zobaczyć. Ochrona przed wybuchem. Dobra, to wiedziałem. Wpisywałem przed wybuchami, a to przed wybuchem. Więc to zaliczę sobie. Głębinowy wędrowiec. A, dobra. Prędkość dusz. No, czyli tego tak naprawdę nie wiedziałem.
Powiem wam, że nawet nieźle. Tylko jedno tak naprawdę nie wiedziałem, bo tego nie wiedziałem, jak napisać. A tu po prostu źle napisałem. Więc no. Kolejny quiz, czyli flagi znajdujące się na fladze Sudanu Południowego, Haiti, Liechtenstein, Polska, Węgry, Indonezja, Monako, Teksas i Ukraina. Szybko i sprawnie. Przejdźmy do ostatni quiz w dzisiejszym odcinku to flagi państw, które zawierają w sobie miecz. A jeżeli chcecie rozwiązać quiz RantyKoxa, to z linku w opisie, chociaż ciekawe, czy mi będzie działać ten link, albo wbicie na Jetpunk, Jetpunk, menu, language, polski, no albo jak macie po polsku już, to wpisujcie RantyKox. Tam. No ale dobra, rozwiążmy ten quiz. Oman, Gwatemala, Iran. Gdzie jest tu miecz? Nie. Malta, Arabia Saudyjska. No i ostatnią flagą i odpowiedzią w tym odcinku jest Sri Lanka. No i to tyle z RantyKoxa, ale film jeszcze się nie kończy, widzowie. Bo jeżeli chcecie wesprzeć mnie, to polecam rozwiązać jakiś mój quiz. I zostawcie mi subskrypcję, bo na razie mam już 14 na Jetpunku, a moim celem do końca roku jest ich mieć 100. Oraz bicie 25 tysięcy rozwiązań quizów do końca wakacji. Jest to możliwe, ale będzie bardzo mi fajnie, jak pomożecie. Na przykład taki losowy quiz. Państwa Europy z dostępem do morza. Więc no, taki ciekawy quiz możecie rozwiązać. Staram się nad tymi quizami. No i to tyle z Jetpunka dzisiaj. Oglądajcie serię z OneBlocka. No i się bawcie wakacjami. Nie spędźcie ich całe w domu, tylko też wyjdźcie na dwór i się pobawcie. Bo piękna pogoda jest. Może nie dzisiaj, ale będzie piękna.